Cześć, witam, Papa's Pizzeria cztery, odcinek dziewięćdziesiąt jeden. Odcinek dziewięćdziesiąty pierwszy, nie? Już, już dobija, dobijamy do końca, jeśli chodzi o dzisiejsze dziesięć odcinków w szóstym dniu naszym, naszego maratonu za osiemset subów. Dzień szósty, odcinek ósmy, czyli jeszcze dwa. Wiem już, że zostało nam już tylko dziesięć gwiazdek do zdobycia, nie? Tutaj jedna, tutaj dwie, tutaj siedem. To nam daje łącznie dziesięć gwiazdek do zdobycia. Mam to potwierdzone, ponieważ no, zapisa-, y, odświeżyłem sobie ilość gwiazdek. Teraz jak mam trzech klientów, to mia-, miałem to ułatwione zadanie. Zapisać sobie, ile osób złota nie ma. Także już wiem, że jest ich siedem. Y, znaczy gwiazdek jest dziesięć, osób trzy. Hmm. Trzy osoby i dziesięć gwiazdek. Z czego jedna osoba po jednym raz przyjdzie i już ma złoto, a pozostałe dwie osoby no to dwa lub siedem razy. Jest i Franka. Ponieważ są już tylko trzy osoby bez złota, no to nie jest to takie pewne, żeby, że, że przyjdą. Raz mogą przychodzić, nie wiem, dwa dni pod rząd, a raz to mogą dwa dni się nie pojawiać. Okej. I tak widzę dwóch klientów, którzy ponownie zamawiają pepperoni. Znaczy, o tutaj. Gotowa. I Kingsley, i Franco. osiem pepperoni. No i jeszcze nasza Mary też zamówiła pepperoni. Dobra, to tutaj pizze się grzeją. Je-, jest i Carlo. <clears throat> Hmm. Wspieraj następny, czy nie? Okej. Czyli jednak nie. O, Alan. Zajrzałem, jak się ma pizza Sarchwana, a on, a on w tym czasie przyszedł. Ce-, celne trafienie. <clears throat> Alan, u ciebie ile? No właśnie, szybka pizza ma być. Jest i Hugo. I ża-, żaden klient z tej trójki nie przyszedł dzisiaj.
Okej, no to wydajemy to, co mamy gotowe. Jeszcze jeden dziesiąty klient przyjdzie. Wow, dziewięćdziesiąt pięć procent. Jest team, zero gwiazdek. Czyli cały czas mamy dziesięć do zdobycia. Niech będzie, team będzie miał już pizzę gotową. Alan też. I teraz y, Franco. Mamy dziesiątkę. Mamy ósemkę. A, jeszcze są pięć pizz do, do zrobienia. Jedna się, ro-, się robi. No i wszystkie długo się mają grzać. Ok, no to weźmy, nie wiem, dla Taylora pierw. No ta pizza się najkrócej będzie grzała, a reszta to trochę dłużej. I w dniu dzisiejszym zagrano trochę inaczej niż przez poprzednie yy, dziesięć dni. Bo nie robię po kolei, tylko znaczy kolejność to sobie wyznaczyłem tym, która pizza szybciej ma się, która pizza się zgrzeje szybciej, która później. I jeszcze ta. A, już się miejsce skończyło. Ok, to się zgrzało. W tę stronę. To się robi, to się robi. Tutaj te salami w tej ćwiartce są zjechane. Zobaczymy, jak nam to oceni klient.
I tak, teraz idzie czwórka, potem wyjdzie siódemka. Hmm. Hmm. No okej. I potem wszystkie pizze tak, tak samo mają być zgrzane po trzydzieści sekund. Czy to w dniu dzisiejszym, nie? Druga była Mary. Teraz jest Kingsley, czyli dwa razy tą samą pizzę robiłem. Dwa razy tą samą. Okej. Carlo. Wszyscy, wszyscy zadowoleni. I Hugo. Pięknie. Jeszcze seteczka za czekanie, ale zakrojenie już się nie udało. Jeszcze większy procent. Świetnie, to mamy rekordowe procenty za cały dzień. Ok, do zobaczenia w odcinkach kolejnych jeszcze dwa dni dzisiaj. Dwa odcinki wam dzisiaj wyślę z, jeszcze z pizzerii. A potem Sushiria. Cześć!